W pierwszej urnie umieszczono 3 kule białe i 5 kul czarnych, a w drugiej urnie 7 kul białych i 2 kule czarne. Losujemy jedną kulę z pierwszej urny, przekładamy ją do urny drugiej i dodatkowo dokładamy do urny drugiej jeszcze dwie kule tego samego koloru, co wylosowana kula. Następnie losujemy dwie kule z urny drugiej. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obie kule wylosowane z drugiej urny będą białe. Od czego zaczynamy? Jest to oczywiście tak zwane doświadczenie wieloetapowe. Pierwszym etapem jest oczywiście wylosowanie jednej kuli z pierwszej urny. Czyli najpierw losujemy jedną kulę z pierwszej urny. Pierwsza urna zawierała 3 kule białe i 5 kul czarnych. No, narysujmy to sobie. To jest ta pierwsza urna U1, 3 kule białe i 5 czarnych. I z niej losujemy jedną kulę. Oczywiście ta kula może być albo biała, albo czarna. I teraz tę kulę wrzucamy do urny drugiej. Urna druga, ona wygląda tak. U2 ma w sobie 7 białych, 7 białych i 2 czarne. I teraz te dwie kule, albo białą, albo czarną, wrzucamy do tej urny. Ale oprócz tego dodatkowo dokładamy do urny drugiej, czy tej, jeszcze dwie kule tego samego koloru, co wylosowana kula. Co to oznacza? Że jeżeli wylosowaliśmy z pierwszej urny kulę białą, to ją wrzucamy do urny drugiej plus dwie kule tego samego koloru. Czyli oprócz białej jeszcze dwie białe. Jeżeli wylosowaną kulą z pierwszej urny była czarna, to ją wrzucamy do urny numer 2 i dorzucamy jeszcze dwie kule tego samego koloru. Jak to zrozumiemy, to teraz powinniśmy wiedzieć, jak będzie wyglądała urna U2 po takim doświadczeniu. Czyli pierwsza opcja byłaby teraz taka, że to jest urna U2, 7 białych, 2 czarne. Wylosowaliśmy z pierwszej białą, dorzucamy dodatkowo dwie białe. Czyli tak naprawdę do urny U2, do tej, dorzucamy 3 białe, bo tę białą plus dwie takie same. Czyli jak dorzucimy 3 białe, to będzie 10 białych i nadal dwie czarne. Natomiast jeżeli z pierwszej urny wylosowaliśmy czarną, to ją oczywiście wrzucimy do urny U2 i dodatkowo jeszcze dwie kule właśnie tego samego koloru. Więc w sumie dorzucimy trzy kule czarne. Czyli ilość białych się nie zmieni, będzie 7 białych, ale zamiast dwóch czarnych to dorzucamy jeszcze w sumie 3 czarne, czyli będzie 5 czarnych. I tak to będzie wyglądało w momencie, kiedy będziemy losowali dwie kule z urny drugiej. Czyli teraz losowanie pierwszej kuli. No oczywiście to może być albo kula biała, albo czarna. Tu tak samo. Albo biała, albo czarna. To byłoby losowanie pierwszej kuli już z urny U2. Jak będzie wyglądała teraz urna U2 po takim pierwszym losowaniu? No więc jeżeli wylosowaliśmy białą stąd, to zostanie 9 białych i 2 czarne. A jeżeli stąd wylosowaliśmy czarną, to zostanie nadal 10 białych, ale już tylko jedna czarna. Jeżeli stąd wylosowaliśmy białą, to zostanie 6 białych i 5 czarnych. A jeżeli stąd wylosowaliśmy czarną, to zostanie 7 białych i już teraz 4 czarne. I z takich opcji losujemy ostatnią kulę, czyli drugą. Może ona być albo biała, albo czarna. Albo biała stąd, albo czarna, albo biała, albo czarna i tak samo tutaj albo biała, albo czarna. I to jest losowanie drugiej kuli z urny drugiej. Czyli podsumujmy, czy wszystko się zgadza. Z pierwszej urny wylosowaliśmy jedną kulę i wrzuciliśmy ją do urny U2 i dodatkowo jeszcze dwie kule tego samego koloru. Czyli jak białą, to w sumie trzy białe dorzuciliśmy, jak czarną, to trzy czarne. I potem losujemy pierwszą kulę I po tych zmianach losujemy drugą kulę. Przechodzimy do opisu prawdopodobieństw. Wylosowanie kuli białej stąd, no w sumie ich było 8, białych było 3, więc tu jest 3 ósme. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej, no jest 5 czarnych na 8, czyli 5 ósmych. Teraz po tych zmianach w urnie U2 wszystkich kul było 12, 10 białych, więc prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej to jest 10 dwunastych, a czarnej 2 dwunaste. Odpowiednio tutaj białych 7 do wszystkich 12, czarnych 5 do wszystkich 12. I losowanie drugie. Teraz w tych wszystkich przypadkach mamy już po 11 kul. I wylosowanie białej to jest 9 jedenastych, czarnej 2 jedenaste. Z tej urny 10 jedenastych i 1 jedenasta. Z tej 6 jedenastych jako biała i czarna 5 jedenastych. I stąd białych 7 na 11 i 4 spośród wszystkich 11. Nie patrzyłem się na pytanie, więc opisywałem prawdopodobieństwa każdej opcji. I teraz czytamy polecenie. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obie kule wylosowane z drugiej urny będą białe. Z urny drugiej, czyli mówimy teraz o tej części. Obie kule. No to gdzie widzimy obie kule, że są białe? Albo tutaj biała i biała, obie kule. Tutaj jak już czarna, to nie ma opcji, ale też może być tutaj biała i biała. Czy są jeszcze jakieś opcje, aby obie kule były białe? No nie ma. Tylko tu biała, biała, bo tu było biała, czarna, czarna, biała, czarna, czarna, biała, biała pasuje, biała, czarna nie, czarna, biała nie, czarna, czarna nie. I liczymy prawdopodobieństwo. To jest akurat taka tak zwana metoda drzewka, czyli prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A polega na tym, że aby dojść do tej opcji, to musimy iść oczywiście z góry na dół i te wyniki wszystkie przez siebie mnożyć. Czyli idziemy od początku. 3 ósme razy 10 dwunastych razy 9 jedenastych i to musi zajść, i to, i to.
3 ósme razy 10 dwunastych i razy 9 jedenastych lub, czyli jeżeli lub, to dodać. I teraz jaka opcja? Że tu wylosowaliśmy czarną z pierwszej, a potem dwie białe z urny drugiej. I po kolei musi zajść i to, i to, i to, czyli te wyniki przez siebie mnożymy. Czyli 5 ósmych, to było to, razy 7 dwunastych i jeszcze razy 6 jedenastych. Jak wyliczymy to działanie, to będzie już koniec zadania. Mamy mnożenia w dwóch przypadkach, tu i tu. Mianowniki są identyczne, więc jedyna możliwość skracania to jest taka, że będziemy szukali czegoś takiego, aby skrócić przez tę samą liczbę. Na przykład tu skróciłbym przez 3. Pytanie, czy tu też mógłbym skrócić przez 3? Tak, mógłbym skrócić. No więc skracamy. Tu 1 i tu będzie 4. Tutaj przez 3 to będzie 2 i przez 3 to będzie 4. Czy jeszcze przez coś moglibyśmy skrócić? Patrząc na to, to może przez 2. Czy tu przez 2 jeszcze byśmy skrócili? Tak. Czyli tu przez 2 tu będzie 5, tu przez 2 to będzie 2. Tu przez 2 to będzie 1 i tu przez 2 to będzie 2. Pytanie, czy jeszcze coś moglibyśmy skrócić? Już chyba nie, ponieważ jest piątka i dziewiątka. Tutaj akurat z tym się nie skróci, więc nie ma sensu dalej szukać. I mnożymy liczniki. 45, a w mianowniku 8 razy 2 i razy 11, no to może tak, 22 razy 8 to byłoby 160, 176, dodać i tu mnożymy 35 i też tu powinno być 176. Jak dodamy te dwa ułamki, to będzie 80 przez 176. To jeszcze możemy skrócić. No przez 2 to jest 40, tu jest 88. No ale chyba jeszcze możemy skrócić, patrząc na to, no to przez 8 możemy skrócić. Czyli tu będzie 5, a tu będzie 11. No i wynikiem końcowym jest 5 jedenastych. Ten wynik jest odpowiedzią do tego zadania, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obie kule wylosowane z urny drugiej będą białe, wynosi to prawdopodobieństwo 5 jedenastych.